Rękodzieło wczoraj i dziś. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka naszej serii dotyczącej tego, jak nieznane techniki rękodzieła zmieniały się na przestrzeni czasu i jak wyglądają w dzisiejszych czasach. Do usłyszenia.
Dzień dobry, Olgo.
Witaj.
<laughs> Czy możesz się przedstawić naszym słuchaczom?
Nazywam się Olga Krause-Matelska. Reprezentuję Fundację Nasze Podwórko. Mieszkam obecnie pod Rogoźnem w Gościejewie i tam z mężem prowadzimy fundację, która między innymi zajmuje się właśnie odtwarzaniem tradycji papierniczych, opowiadaniem o nich i prowadzeniem warsztatów papierniczych.
Skąd to zainteresowanie papierem?
No, zainteresowanie papierem jest z innego miejsca, czyli z Czerwonaka. Pracowałam tam przez kilkanaście lat w Ośrodku Kultury i podczas jednego z projektów historycznych trafiliśmy na taki trop papierniczych tradycji tego miejsca. Okazało się, że ta tradycja jest dosyć unikalna, że jest to rzadkie rzemiosło, przy okazji nie najgorzej opisane w literaturze. I zaczęło się od tego grzebania, od przygotowywania sześćsetlecia Czerwonaka, pierwszego artykułu, który przeczytałam dzięki koleżance Karolinie Nowaczyk.
<laughs> Dziękuję.
I, I zainteresowało mnie to na tyle, że zaczęłam doczytywać. Szukać literatury, nie ma jej wiele. Jest to z różnych dziedzin, począwszy od mechaniki, przez źródłoznawstwo, bo jakby określanie wieku papieru jest też pewną jedną z nauk pomocniczych historii. Więc bardzo tak wielotorowo czytałam na ten temat i, i starałam się odtworzyć w warsztatach tą tradycję Czerwonaka na początku. Interesowało mnie to rzemiosło i historia bardziej, ale z czasem, od tego czasu minęło już dobrych, no pewnie kilkanaście lat, stwierdziłam, że to jest po prostu i ciekawe hobby, i bardzo ciekawe warsztaty dla dzieci, można przy okazji mówić o historii. Wciągają również mężczyzn, dorosłe osoby. Obudowaliśmy ten warsztat różnymi urządzeniami. Mamy specjalny stół, mamy ramki, sita, mamy prasę, mamy kalander, którego dzisiaj też używamy i różne inne akcesoria. To wszystko się stało ciekawe, ale przy okazji zaczęliśmy patrzeć na to też trochę inaczej i dostrzegliśmy w tym aspekt ekologiczny, bo papier kiedyś tradycyjnie wyrabiano w średniowieczu z włókien roślinnych i ze szmat. Przetwarzano je w, i rozdrabniano w specjalnych urządzeniach napędzanych energią wody albo wiatru. I ta część jest bardzo ciekawa, ale my w swoich warsztatach, no oczywiście czasami się próbujemy też pomielić jakieś rośliny, ale używamy wszystkim makulatury i robiąc to, robiąc papier z makulatury, zaczęliśmy dostrzegać też aspekt taki zupełnie inny, ekologiczny tego rzemiosła i tych warsztatów. Często łączymy swoje zajęcia z opowieścią o ekologii. Także jedną taką gałęzią tego hobby jest drążenie historii i odtwarzanie, starych technologii, ale drugą właśnie mówienie o ekologii, o tym, że można z papier i trzeba przetwarzać nie tylko papier, ale my akurat się na nim skupiamy. Pokazujemy, co można z tego przetworzonego papieru zrobić.
Czy mogłabyś powiedzieć naszym słuchaczom tak pokrótce etapy, jak, te, jak ten papier zrobić? Jak to wygląda, ten proces?
Więc proces tworzenia papieru, znaczy ten historyczny był, zaczynał się od tego, że trzeba było pozyskać dużo słomy roślinnej albo szmat i je przetworzyć. Przetworzyć, czyli najpierw je zmacerować, czyli mówiąc prosto, pozwolić im zgnić. Potem trzeba było je rozdrobnić, robiło to duże urządzenie napędzane tutaj w Europie najczęściej kołem wodnym, tak zwana stępa, to jest wkład europejski w tradycję, która sięga starożytnych Chin. I kiedy rozdrobni się tą masę, powstaje taka masa, z której można tworzyć papier. Rozpuszcza się na powrót w wodzie i z tej zawiesiny wodnej wyczerpuje się przy pomocy sit kartki papieru. Sito ma swój określony kształt, można je dopasować do arkusza, znaczy stworzyć w ten, w ten sposób wielkość arkusza. I następnie trzeba to odsączyć z wody. To się działo pod prasą, my też używamy do tego prasy introligatorskiej. A następnie trzeba to wysuszyć i potem właściwie ma się już gotowy papier. Tradycyjnie jeszcze dodatkowo ten papier przeklejano w papierniach. Robiły to często kobiety. Przeklejały papier klejem kostnym, gładziły specjalnym kamieniem, żeby był gładziutki i nadawał się do pisania. No, potem podzielony w ryzy trafiał już do, do obiegu, do tych, którzy papier użytkowali. My używamy dzisiaj, no nie używamy do tego szmat ani włókien roślinnych. To są najwyżej takie eksperymenty z jakimiś roślinami. A potem y, mamy kadź czerpalną i taki specjalny stół, w którym y, pozwala nasze warsztaty gdzie, przenosić z miejsca na miejsce. Y, sita i ramki do tego. Przy pomocy sita czerpiemy masę makulaturową z roztworu wodnego, który jest w kadzi. Potem odsączamy na, na ściereczkach. Wkładamy to też pod prasę introligatorską. Czasami jeszcze gładzimy w kalandrze, czyli w takim dużym maglu. Zabieramy go na niektóre warsztaty, ale jest bardzo ciężki, <laughs> więc nie zawsze go używamy. Nie jest konieczny. I potem suszymy papier na suszarce. Jest gotowy do tego, żeby coś z niego zrobić. Można jeszcze go potem na przykład posmarować żelatyną albo klejem kostnym. I wtedy będzie w ogóle miał, tylko po wysuszeniu oczywiście będzie gładki.
O, a słuchaj, ja tutaj widzę takie papiery, o, tu mamy jakieś fragmenty roślin, tutaj widzę, że tutaj jakieś zmielone kawałki.
Tak.
Możesz coś o tych papierach opowiedzieć?
Mhm. Papiery, znaczy, bo papiery robimy z różnych rzeczy, na przykład ten pomielony, taki marmurkowy troszeczkę, to jest papier z najprawdopodobniej, teraz patrzę, bo nie jestem już pewna, to jest chyba trawa z kosiarki po prostu, pomielona razem z makulaturą. I z takiej pulpy, z takiej masy wyczerpaliśmy na sicie takie karteczki. One są dosyć twarde i dosyć, dosyć efektowne. Na niektórych papierach są roślinki, ponieważ można ten papier dekorować roślinami. Można na przykład wrzucić te rośliny bezpośrednio do kadzi z wodą i sobie wtedy pływają w niej i wyławiamy je sitem. Efekt jest bardziej przypadkowy. A można je po prostu położyć na papierze i przed prasowaniem zazwyczaj się bardzo ładnie łączą z tą masą papierową. To jest kwestia potem już jakiejś kompozycji. Można też robić papiery dwukolorowe. Wtedy się używa takich przesłon, robimy coś, co udaje znak wodny, ale nie jest znakiem wodnym, natomiast z papierem dwukolorowym tutaj było taki, jest papier z serduszkiem na przykład.
O, pięknie wygląda, tak.
To są dwie warstwy. Jedna miała dziurkę w kształcie serduszka, złożyliśmy z tego papier. Jest też, te papiery mogą mieć różne faktury, zależnie od tego, jaki, na jakim materiale będziemy to wkładać do prasy, jaką będzie, czy będzie to na przykład juta, czy grubo tkany len, no to no, oczywiście odciśnie się na papierze. To bardzo dekoracyjnie wygląda, chociaż nie zawsze jest dobre, jeśli chcemy na tym pisać.
No tak, bo on jest taki chropowaty wtedy.
Wtedy jest chropowaty, też taki bardziej porowaty, ale próbowałam, można pisać długopisami, natomiast pióro niespecjalnie, bo jednak chłonie bardzo. Wtedy działa troszeczkę jak bibuła. Część papierów to są papiery zrobione z, tamten był z trawy, ale też z pomielonej mięty, długo zachowują zapach, z pomielonych innych ziół. To są takie eksperymenty robione dosyć rzadko przez nas, ponieważ w domowych warunkach dosyć ciężko jest pomielić zioła. Po prostu blender, w którym to robimy, no, tępi się i prawdę powiedziawszy, podczas tych warsztatów wykończyłam już kilka blenderów. I zbieram. <laughs> Ubo- tak, uboczna, uboczna część naszej działalności to jest zbieranie starych blenderów z lat siedemdziesiątych, bo mają bardzo dobre parametry.
A, i ostrze, tak? Os- ostre.
Tak, a wiele osób ma jeszcze, tak.
Takie stare.
Także to, takim domowym sposobem można ten papier z powodzeniem produkować.
Mhm. Mhm.
Oczywiście jest to trochę czasochłonne, jest trochę pracochłonne i niewątpliwie może nie tyle brudne, co no, jednak się strasznie chlapie, więc mokre.
Mokre. Mokre.
W związku z tym w kuchni potem jest nie lada bałagan. Ale jest to też przyjemna zabawa. Myślę, że dla wielu osób, które mają dzieci, to może być też bardzo fajny sposób zabawy dzieckiem.
Mhm.
Dzieci bardzo lubią to robić, chociaż im, im starsze, tym bardziej niechętnie moczą rączki.
Czyli jakby jest zainteresowanie tym papierem czerpanym. Ludzie chcą, chcą się tego nauczyć.
Wydaje, wydaje mi się, że tak.
Obserwujemy to na, właśnie tak jak dzisiaj. Dzisiaj nie jest to może bardzo duża impreza, ten festyn, ale, ale tutaj mieliśmy ogromne oblężenie i dzieci, i ich rodziców, którzy przychodzą zobaczyć, niekoniecznie sami uczestniczą, ale zagrzewają dzieci i wypytują.
Mhm. Czyli...
Wypytują o technologię, wypytują jak, jak, skąd, są zaciekawieni.
Mhm.
Jeśli jest taka okazja, że jest przerwa, możemy wtedy jakoś dłużej porozmawiać, opowiadać o tym rzemiośle, jeśli ktoś jest zainteresowany, to to często tak bywa. Dla mnie jest to też taka praktyczna forma uczenia historii. Bo przy okazji, nie na festynie, bo tutaj trochę nie ma warunków, jest na ogół głośno.
To, że...
Ale na przykład na tych zajęciach, które czasem prowadzimy w różnych miejscach takich bardziej kameralnych, przy takiej pracy i dzieci, i dorośli chętnie słuchają o historii.
Mhm.
Prowadzimy taki cykl zajęć w Poznaniu o papierniczych tradycjach Poznania. Mówiłam wtedy o renesansowym Poznaniu, o drukarstwie, bo to, to się ze sobą łączy. Historia rzemiosła w ogóle. I to, to zajęcie rąk powodowało, że ludzie chętnie słuchali, pytali, czyli byli zainteresowani.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, ja bym do takich technicznych rzeczy chciała wrócić. Jak teraz bym chciała sobie przygotować papier i mam te kartki papieru podarte, jak długo to teraz trwa?
Mhm. Mhm.
Od momentu, kiedy zacznę drzeć ten papier, do momentu, kiedy uzyskam tą moją kartkę.
Właściwie można to, znaczy można to zrobić według mnie w ciągu jednego dnia, chociaż na pewno lepiej jest ten papier namoczyć.
Mhm. Mhm.
Łatwiej jest go wtedy pomielić. Czasami jak mam czas, a często mam, to, to moczę ten papier wcześniej. Zostawiam go w wodzie, ewentualnie bywało, jeżeli to są grubsze kartki papieru, że ja go podgrzewam.
Mhm. O.
Rzadko gotuję, bo y, po prostu jest to technicznie trudne, ja nie mam tak dużych naczyń.
Mhm.
Ale, y, ale moczę dość długo papier i potem go mielę, łatwiej jest go pomielić. Natomiast nie używam żadnych dodatków, ponieważ papier, który, który mielę, generalnie on też już ma i wybielacze, no bo to jest papier, najczęściej używam papieru, który dostaję z różnych instytucji z niszczarek. W związku z tym to jest papier do, do drukarki, który najwyżej trochę brudzi, tusz trochę brudzi, ale on jest już przeklejony i on to wszystko ma w sobie.
Bielenie.
W związku z tym tak sądzę, nie jestem technologiem drewna, <laughs> nie znam się na, te, na, na technologii jako takiej od strony chemiczno-technicznej, ale on po prostu powstaje. Ładny, gładki papier. Im więcej kolorowych gazet, no wiadomo, ten kolor będzie inny. Papier gazetowy jest świetny, taki z gazet typu Wyborcza Rzeczpospolita, Głos Wielkopolski, ale uzyskujemy z tego zawsze papier szary, no bo tam jest dużo farby drukarskiej.
Aha. Mhm. A czy nadaje się papier z gazet kolorowych, taki kredowany? Taki...
Gorzej, dużo gorzej. Bardzo myślę, że trzeba by go bardzo chyba właśnie pogotować i lepiej chyba tego nie robić, bo on jest, on jest rzeczywiście pełen chemii.
Ten, tak, tak.
Także ja, ja go w każdym razie nie używam. Mhm. Używam tego typu papieru, czasami dodaję do tego ręczników papierowych. Robiliśmy różne eksperymenty, kupowałam celulozę czystą. Mhm. Ale tutaj myślę, że właśnie brakuje nam wiedzy i używamy tej celulozy tylko jako dodatku, ponieważ nie udawał nam się papier z samej celulozy.
Ja się jeszcze zastanawiam nad Jak masz tą praskę, jak odciskasz teraz tą wodę, żeby, bo im mocniej odciśniemy, ten, tym on się pewnie zbity jest też bardziej.
Mhm. Tak, to on jest, no, tak też, oczywiście, on się wtedy
Co teraz w domu użyć? Wałek do ciasta?
Nie, niekoniecznie, ponieważ wałek będzie rozwłókniał, będzie rozciągał włókna.
<laughs> Właśnie.
Myślę, że lepiej włożyć to pod właśnie, bo tutaj jest nacisk, ale nie ten ruch, nie ruch rozciągający.
Tak. Tak.
Lepiej włożyć to pod kilka ciężkich książek, oczywiście przełożonych czymś, żeby nie nasiąkły wodą, pod jakieś ciężkie, płaskie przedmioty.
No tak, właśnie. No ty.
On też wyschnie bez tego. To nie jest może najważniejsze, on i tak wyschnie, tylko że będzie trochę dłużej wysychał, bo będzie miał więcej wody.
Mhm. Okej.
Jak nie mieliśmy prasy, to po prostu suszyłyśmy papier tak w ten sposób jeszcze właśnie w Czerwonaku w Ośrodku Kultury, bez robienia właśnie odsączania tego w prasie i też się udawał. Natomiast wałkowanie, my używamy tego kalandra, czyli maglownicy w naszym przypadku, ale na późniejszym etapie, znaczy jak on już jest odsączony, w dwóch szmatkach trzeba to robić dosyć umiejętnie, ponieważ on często się rozrywa.
Mhm.
Do, to daje, to znaczy to daje dodatkowe właśnie, znaczy dodatkowo ten papier wygładza, dodatkowo odsącza i troszeczkę wydaje mi się, że robimy to raczej dla efektu.
Jaki to efekt właśnie? Jaki to efekt daje? Mhm.
Jeśli nie zabieramy kalandra, nie widzimy różnicy. Także to nie jest konieczne.
Powiem tak, czy polecasz zabawę w papier czerpany?
Jak najbardziej polecam zabawę w papier czerpany. Uważam, że to jest ciekawy sposób spędzania czasu. Poza tym, kiedy się zrobi samemu papier, pojawia się mnóstwo pomysłów, jak go udekorować. Z dziećmi można na przykład barwić go w masie, czyli dodawać farbek i barwników, pigmentów do wody.
O.
Oczywiście takich na przykład spożywczych, które nie są, nie są agresywne dla dzieci i bezpieczne.
Mhm.
Można malować to bezpośrednio i mokre jeszcze akwarelą. Pięknie kolory się rozchodzą.
Mhm.
Można nam, przez namaczanie już podsuszonego papieru uzyskiwać jakieś przejścia kolorystyczne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Można wrzucać tutaj na przykład bibułki, które też same z siebie będą barwiły papier. Nie mam akurat takich, ostatnio tego nie robiłam. Najróżniejsze pomysły, one przychodzą same do głowy wtedy, kiedy to się robi. Można dodawać ścinki czegoś do papieru.
I myślę, że z tej zabawy od papieru czerpanego z dziećmi nigdy nie wiadomo, czy dorośli też nie nasiąkną tą chęcią do pozyskiwania własnego jakiegoś papieru do, i do dekoracji, i do może do własnej papaterii. Nigdy nie wiadomo, w co to się przerodzi, prawda? Taka zabawa z dzieckiem.
Ja myślę, że tak, ponieważ w moim przypadku coś, co było częścią mojej pracy, stało się, właściwie wynikało z pewnych z góry założonych założeń, <laughs> przerodziło się w pasję, która trwa już kilkanaście lat.
Hmm?
Zaraziłam tym męża, <laughs> który w tej chwili głównie to on głównie zajmuje się czerpaniem papieru, prawdę powiedziawszy, mieleniem.
<laughs> Proszę.
W tej chwili wydaje mi się, że to jest ciekawy sposób spędzania wolnego czasu, ale to też może być właściwie jakaś forma twórcza.
Mhm. Mhm.
Może być właśnie tak, jak powiedziałaś początkiem, czegoś zupełnie nie wiadomo czego właściwie.
Tak, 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 tak.
Dla każdego to może być coś innego. A pomysł zrobienia własnej papeterii jest bardzo fajny.
Tak, zacznie się. Zacznie się od mielenia papieru i zobaczenia, co z tego wyniknie, po dekorowanie potem, prawda?
Tak. Oczywiście, a poza tym jak się ma już pomieloną tą pulpę papierową, to wystarczy do niej dodać trochę kleju, można przejść w formę przestrzenną. Przecież z tego można po prostu tworzyć rzeźbę. Robić maski, nie wiem, przedmioty użytkowe. Masa papierowa jest bardzo trwała. Dla mnie zaskoczeniem było, nie wiedziałam o tym wcześniej, że na przykład zbroje armii chińskiej były z papieru.
Mhm.
Z masy papierowej, tak.
Tak?
I one były bardzo trwałe. Trzeba było, po prostu trzeba było metalową, wpadli na ten pomysł pewnie, bo to Chińczycy wymyślili papier.
Tak.
Ale wpadli na to pewnie przez obserwację, bo oni mieli, armie wtedy miały kuszników i miały łuczników, taki, które z wielką siłą przebijały normalne metalowe tarcze z blach czy z czegoś. Okazało się, że papier ma taką gęstość i takie warstwy, że właśnie papierowa tarcza bądź zbroja chroniła przed strzałami. Podobno mieli, podobno, powtarzam, przeczytałam to w popularno-naukowej książce.
Mhm. Tak.
Papier jest rzeczywiście twardy i, twa- i trwały.
Co ciekawe.
Takie eksperymenty czasami robię, bo jak jest ładna pogoda, dużo rzeczy robię w ogrodzie. I zostawiłam dwa lata, stało sobie w foremce taką resztkę papieru, bo byłam ciekawa, co się z nią stanie po dwóch latach.
Mhm. Tak.
Znaczy po dwóch latach. Byłam w ogóle <laughs> ciekawa, co się z nią stanie. Trwała, stała dwa lata mniej więcej. Okazało się, że ten papier się nie zmienił. Wygląda jak coś naturalnego, jak taki, jak nie wiem, kuba, korek, nie zapleśniał o dziwo.
Mhm.
Po prostu wysechł i jest bardzo twardy. Próbowałam to rozkruszyć, bo to takie dosyć porowate.
Mhm.
Wydawało mi się, że łatwo to rozkruszę. Nie udało mi się. Znaczy oczywiście pewnie gdybym użyła narzędzi i młotka, pewnie by mi się udało.
Tak, tak, tak.
Ale to jest trwałe i wcale nie podlega takiemu łatwemu zniszczeniu.
No właśnie, bo jak sobie pomyślę o stojącym papierze, to zaraz widzę, jak pod wpływem wody po prostu mięknie albo zaczyna pleśnieć. A tu zobacz.
No więc owszem, on pleśnieje, ale o dziwo w takim, nie wiem, czy w takim zmasowaniu, nie wiem, nie zapleśniał.
Mhm.
Prowadziłam takie, prowadziliśmy takie warsztaty w klubie seniora w Poznaniu i tam jeden z panów, inżynier, powiedział, że on przyszedł specjalnie na te warsztaty, chciał zobaczyć, jak to się będzie zachowywało, bo on robi kadłuby do, do łodzi. I zastanawiał się, czy można, bo jakoś tak te te sztuczne żywice, z których robi, to jakoś go przestały, nie wiem, zajmować, nie wiem, w każdym razie pomyślał o papierze jako, jako części, części właśnie tego kadłuba.
Mhm.
Zastanawiam się, czy nie można użyć go, pewnie z jakąś domieszką, do tworzenia kadłubów łodzi. Także myślę, że papier może mieć różne zastosowania.
Zastosowanie.
W Muzeum Papiernictwa widzieliśmy różne, najróżniejsze pomysły na papier. Nie przypuszczałam, że w tylu różnych dziedzinach jest używany. Myślę, że właśnie ta historyczna technologia, bo ona powstała dwa tysiące lat temu z okładem, nadal może pokazać jakby nowe zupełnie swoje oblicze, a warsztaty w jakiś sposób o tym mówią, ale może zachęcą kogoś, któregoś z tych młodych ludzi, którzy tu biegają, do tego, żeby <laughs> spojrzał na papier jako tworzywo odnawialne, można powiedzieć, no bo w końcu można tworzyć go, nie wiem, z lasu, który się sadzi i potem byleby rozsądnie eksploatuje.
Tak.
I odtwarza, a nie ze sztucznych, sztucznych tworzyw, które no, zalewają nas. Także ja ten aspekt ekologiczny dosyć mocno podkreślam na zajęciach.
Ekologiczny.
I jeden z takich warsztatów, które prowadzimy, no, używamy papieru czerpanego do dekoracji, bo trochę trudno zrobić z niego torebeczkę, ale na przykład robimy na warsztatach torebki z papieru, takie tak zwane tytki, które nazywamy knyfne tytki, <laughs> bo są to torebki, które mają zastępować wszech obecne foliówki.
Tak, właśnie.
I każde dziecko i każdy dorosły, który był na naszych warsztatach, wie, jak sobie samemu złożyć tytkę z gazety, żeby nie biec do sklepu i nie kupować kolejnej <laughs> torebeczki foliowej.
Właśnie. Foliweczka. Tak. Myślę, że tym ekologicznym akcentem <laughs> możemy zakończyć naszą, naszą opowieść.
Tak, to tak.
Olgo, serdecznie Ci dziękuję za spotkanie.
Też bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję za zainteresowanie naszymi warsztatami.
Bardzo mi miło. Dzięki.